Które paranormalne doświadczenie najbardziej zapadło Ci w pamięć? Mój dziadek odszedł z tego świata, gdy miałam zaledwie osiem lat, a mój brat jakieś dwa lub trzy. W salonie stał ten słynny fotel z podnóżkiem, w którym zawsze rozsiadał się dziadek niczym król. Wszyscy domownicy wiedzieli, że to jego ulubione siedzisko. W każdym razie na długi weekend wybraliśmy się na Florydę do domu dziadków, aby pójść na pogrzeb. Pierwszej nocy, gdy nocowaliśmy u nich, wszyscy zebraliśmy się w salonie. Wspominaliśmy stare dobre czasy, a mama siedziała na fotelu dziadka. Po chwili podszedł do niej mój młodszy braciszek, mówiąc: dziadek chce swoje krzesło z powrotem. Myśląc, że nie rozumie po prostu, czym jest śmierć, zapytała, gdzie jest dziadek? Na co ten odpowiedział, jest tuż za tobą. Przysięgam, że zeskoczyła z fotela jak oparzona. Jak na ironię losu, coś takiego przydarzyło mi się zeszłej nocy. Po powrocie z pracy do domu około drugiej. Wszedłem do przedsionka i zamknąłem ze sobą drzwi, a następnie zacząłem poszukiwać klucza do drzwi wejściowych. Stanowiło to dość spory problem, jako że jedyne światło padało przez małą szybkę w drzwiach. Nagle usłyszałem to dziwne brzęczenie, dobiegające jakby od strony domu. Jako że ten ma już swoje lata, pomyślałem, że to nic dziwnego. Wciąż rozglądałem się za kluczem, jednak ten dźwięk narastał, zbliżał się i coraz bardziej przypominał kobiece nucenie. Miałem nadzieję, że to tylko dzwoni mi w uszach. Nagle kątem oka dostrzegłem dziwny cień. Na początku myślałem, że to być może odbicie światła z zewnątrz, jednak teraz poruszał się w moją stronę po ścianie. Zorientowałem się, że ten dźwięk zbliżał się do mnie wraz z tym czymś. Totalnie spanikowałem, ale jakimś cudem zdołałem znaleźć klucz i otworzyć drzwi. Dokładnie w tym momencie zarówno dźwięk, jak i cień przepadły. Mam nadzieję, że to wszystko działo się tylko w mojej głowie. Jeżeli już masz gęsią skórkę, to pamiętaj, aby przenieść się w machinie czasu do przeszłości i nakłonić łapkę w górę do sprzedania wszystkich bitcoinów. Nie zapomnij też o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Założyliśmy dla Was nowy serwer na Discordzie. Zapraszam wszystkich do pogawędki przy ciepłej herbatce. Link w opisie. Dzięki. Spałem w piwnicy, która służyła mi jako sypialnia. Pewnej nocy, gdy przebudziłem się i przewróciłem na drugi bok, zauważyłem ją. Ciemną, około dwumetrową postać o typowej męskiej budowie, stojącą tuż przy moim łóżku. Stała pomiędzy łóżkiem a schodami, więc nie miałem żadnych szans na ucieczkę. Spanikowany zamknąłem oczy, modląc się, aby to był tylko sen. Po chwili już jej nie było. Następnego poranka, gdy brałem prysznic, zasłonka sama lekko się poruszyła, co było bardzo nienaturalne. Gdy już wychodziłem, usłyszałem ciche dźwięki szarpania strun mojej wiolonczeli. Trzy razy. Jednak gdy dosłownie sekundę później zajrzałem do pokoju, nikogo tam nie było, a instrument stał nietknięty.
To nie zmienia faktu, że najgorsze dopiero przed nami. Poszedłem na górę porozmawiać z moim bratem. Z chwilą, gdy tylko go zobaczyłem, moim oczom ukazał się wielki odcisk ręki, ciągnący się od jego szyi aż po policzek. Był zdecydowanie większy niż jego dłoń, jednak mimo tego brat stwierdził, że spał dobrze jak nigdy dotąd. Do dziś pamiętam, jak pilnowałem domu pod nieobecność rodziców. Z racji, że jestem bojdupą, przed snem upewniłem się, że wszystkie drzwi prowadzące do sypialni są zamknięte na klucz. Tamtej nocy miałem jeden z najdziwniejszych snów w całym moim życiu. Ktoś otworzył drzwi w całym domu i włączył światło. Obudził mnie obezwładniający chłód i szczekanie mojego psa. Byłem pewien, że już nie śpię, a jednak wszystkie drzwi były otwarte na oścież, zupełnie jak w moim koszmarze. Pies nadal nie przestawał ujadać, mimo że na korytarzu nikogo nie było. Resztę nocy spędziłem siedząc zamknięty pod prysznicem z psem pod pachą i telefonem w ręce, bojąc się ruszyć nawet na krok. Kiedy miałem około pięciu lub sześciu lat, często przesiadywałem na tarasie z tyłu mojego rodzinnego domu. Do dziś pamiętam, jak jakaś starsza pani weszła po schodach, udając się prosto do domu, nawet nie zwracając na mnie uwagi. Wszedłem za nią do środka, żeby zobaczyć, kto nas odwiedzi. Zastałem jedynie mamę w kuchni, więc zapytałem, gdzie jest ta kobieta. Zostałem jedynie obrzucony zdezorientowanym spojrzeniem. Warto wspomnieć, że w tamtym czasie zmarła pierwotna właścicielka naszego domu i dziś mogę na sto procent powiedzieć, że to była właśnie ona. Po domu mojej babci zawsze roznosił się dość charakterystyczny zapach. Oczywiście nie było to nic złego, po prostu przytulność babcinej chatki. Byliśmy też przyzwyczajeni do tego, że gdy przychodziła do nas w odwiedziny, zawsze wybierała ten jeden wyjątkowy fotel w salonie. Niedługo po tym jak zmarła, pewnego dnia zdarzyło się coś dziwnego. Gdy wraz z tatą i starszą siostrą wróciliśmy do domu i skierowaliśmy się w stronę salonu, poczuliśmy w powietrzu ten znajomy zapach. Gdy tata z przyzwyczajenia powiedział „Cześć babciu”, momentalnie przestaliśmy czuć cokolwiek. Pewnie gdyby mnie tam nie było, podeszłabym do całej sprawy raczej sceptycznie, ale wszyscy trzej czuliśmy to samo. Pewnego popołudnia, gdy wróciłem z zajęć na studiach, stwierdziłem, że poleżę sobie na kanapie i coś przekąszę. Po chwili po prostu urwał mi się film. Jedyne, co jestem w stanie sobie przypomnieć, to koszmar, który wtedy miałem. W śnie nawiedziła mnie demoniczna postać o zakrwawionej twarzy, która z całych sił krzyczała mi wprost do ucha. Mimo wszystko zbytnio mną to nie wstrząsnęło i po przebudzeniu powróciłem do czynności dnia codziennego. Wszystko zmieniło się, gdy wieczorem do mieszkania wrócił mój współlokator i wszedł do mojego pokoju. W pewnym momencie dobiegł do mnie jego przerażony krzyk, który sprawił, że momentalnie wybiegłem z salonu, aby sprawdzić, co się dzieje. Ten po prostu spojrzał mi prosto w oczy i trzęsącym się głosem wydukał. Przysięgam, że przed chwilą widziałem, jak ktoś z zakrwawioną twarzą wyszedł z twojej sypialni. Nigdy nie powiedziałem mu o koszmarze z tamtego dnia, a po całym zajściu przez dwie noce nie zmrużyłem oka. Na szczęście nic podobnego nie miało już nigdy więcej miejsca.
Usłyszałem kobiecy głos proszący o pomoc. Dobiegał on z mojej szafy, a każde jej słowo przeszywało mnie na wylot. Gdy w końcu zmusiłem się, aby podejść bliżej, zastałem tam jedynie moje ubrania i buty. Pewnego wieczoru siedzieliśmy z bratem sami w domu, oglądając telewizję. Nasza mama miała nockę, a tata wyszedł na miasto ze znajomymi. Gdy wrócił do domu, wychylił głowę przez drzwi, żeby się przywitać, jak to miał w zwyczaju. Odpowiedzieliśmy mu i usłyszeliśmy, jak zamyka drzwi. Po chwili znów usłyszeliśmy, jak ktoś wchodzi do domu i wita się z nami. Pierwsza myśl, jaka przyszła nam do głowy, to to, że zapewne kumpel taty złożył nam niespodziewaną wizytę. Po jakichś pięciu minutach postanawiam udać się do kuchni, ale ku mojemu zaskoczeniu w kuchni nie ma nikogo poza naszym tatą. Znów założyłam, że pewnie jego przyjaciel udał się za potrzebą do łazienki, tak więc próbuję dowiedzieć się od taty, gdzie tamten zniknął. W odpowiedzi dostaję jedynie zdziwione spojrzenie, po którym pada pytanie, ale jaki przyjaciel? No ten, który wrócił do domu razem z tobą, odrzekłem już mocno zmieszany. W tym momencie miałem silne wrażenie, że ojciec ma mnie za jakiegoś dziwaka. Po chwili odparł, przecież wróciłem do domu sam. Mój umysł w tamtym momencie zdobył się jedynie na typowe co jest? Ale to nic, mój brat to dopiero wpadł w panikę po tym, jak zrelacjonowałem mu całą rozmowę. Z tego co pamiętam, to mężczyzna miał twarz o trupim odcieniu i śnieżno-białe włosy. Do teraz przyprawia mnie to o dreszcze. Udało ci się wypatrzeć dzisiejsze hasło? Dołącz do rebelii, dodając je do swojego komentarza. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to przypominam o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Przypominam także o nowym serwerze na Discordzie. Jeżeli szukasz spokojnej społeczności do wspólnego śmiechu i płaczu, to trafiłeś idealnie. Link w opisie. Dzięki. Cześć.